Dzisiejsza konferencja służb mundurowych odbyła się pod hasłem Pamięć, prawda, przyszłość. Wydarzenie rozpoczęło się apelem pamięci ofiar ustaw dyskryminacyjnych. Według Tomasza Tamborskiego ustawa dezubekizacyjna to ustawa bardzo krzywdząca.
Ktoś kiedyś mnie zapytał, zupełnie tak dawno, dlaczego ja się w ten projekt angażuję. E, powiedziałem w ten sposób, że wtedy tą ustawą objęto wszystkich, tak? Oczywiście wśród osób objętych tą ustawą były takie osoby, które z pewnością być może na takie działanie zasłużyły. Ale w każdym przypadku powinna być to decyzja całkowicie indywidualna. I podałem przykład taki troszeczkę bardziej współczesny, obecny. Głęboko wierzę w to, że niebawem Prawo i Sprawiedliwość też straci władzę, a być może niektóre osoby nawet wolność. I czy wtedy należałoby zrobić w ten sposób, że skoro w Prawie i Sprawiedliwości są osoby, które kiedyś staną przed sądem, tą odpowiedzialnością objąć wszystkich członków Prawa i Sprawiedliwości w myśl właśnie takiej samej zasady.
Anna Mieczkowska ma nadzieję, że dzisiejsza konferencja będzie głosem prawdy, głosem, który w końcu doprowadzi do refleksji rządzących.
Bo trudno jest winić funkcjonariuszy, którzy mieli, nie wiem, może tego pecha, że rozpoczynali swoją funkcję w poprzednim ustroju, dbali o nasze bezpieczeństwo, budowali naszą przyszłość, a dzisiaj muszą walczyć o prawdę, walczyć o godność, z której są obdzierani.
Zgodnie z hasłem dzisiejszej konferencji to na pamięci i prawdzie będziemy budować to, co jest przyszłością, bo jeżeli nie ma przyszłości dla żołnierzy i funkcjonariuszy, to wszystko, co robimy, nie ma najmniejszego sensu, mówił prezes zarządu Bractwa Mundurowego R P.
Będziemy mówić o przyszłości, o nowych projektach, projektach pomocowych, projektach charytatywnych, także tworzeniu szerokiej platformy, która będzie, na którą będą się składały osoby z różnych środowisk, a które mają zmienić przede wszystkim pogląd opinii społecznej na temat tego czegoś, co moi przedmówcy nazwali, nazw, nazywa, nazwali ustawą represyjną. Proszę pamiętać, że nie jest to pierwsza ustawa represyjna. Pierwsza ustawa represyjna była w dwa tysiące dziewiątym roku. Jest to druga ustawa represyjna, oparta także na złamaniu wszelkich standardów pra- prawa krajowego i międzynarodowego, czyli na odpowiedzialności zbiorowej.
Podczas trzeciej konferencji służb mundurowych odbyła się także akcja charytatywna Serce dwa tysiące dwadzieścia jeden, dedykowana wdowom po ofiarach represji państwa.